No dzień dobry. No, po jakimś dłuższym czasie powiem wam, że w sumie to się nie spodziewałem tego, nie planowałem tego jeszcze 2 tygodnie temu. Nawet o tym nie myślałem. Może gdzieś tam mi przemknęło przez myśl, ale jakoś tak bez zaangażowania. A tydzień temu olśniło mnie, że mógłbym mieć warsztat. Niedużym kosztem. Swój.
I się udało. Szok i niedowierzanie. Co to oznacza? No co to oznacza? Oznacza to ni mniej, ni więcej, że wracam trochę do gry, w końcu wreszcie, no bo trochę nie było. No też nie mam czasu za bardzo, ale bardziej niż czasu nie miałem nawet miejsca, bo jeszcze latem to robiłem trochę w garażu, trochę w...
I trochę w firmie miałem wydzielone miejsce. Takie do pracy.
I w firmie, w której pracuję, też miałem takie miejsce wydzielone do pracy, ale niestety było to zadaszone, ale na zewnątrz, w zasadzie bez żadnych uszczelnień, bez ogrzewania. Tylko tyle, że było światło, więc latem dało się tam coś porobić, ale już jesień przyszła i zima praktycznie, nie ma takiej opcji. Za zimno. I dlatego mi wpadło do głowy, że kurczę, pod moim blokiem stoi budyneczek, który kiedyś był punktem sprzedaży z piekarni. Jak widać, mam regały jeszcze po pieczywie. I tak stał już ponad rok. Zacząłem się tym interesować, kurczę, czyje to jest, jak to ugryźć. No i kilka dni i w zasadzie od dzisiaj jestem właścicielem tego budynku, tego warsztatu, bo to będzie teraz warsztat. Ma w sumie troszkę powyżej 20 metrów kwadratowych. Zadaszony, ogrzewany, z wodą, prądem, wszystko jest. No. Tylko brać i robić. Jak widać, nawet mam jeszcze ladę na ciasta, więc jakby mi się kolby nudziły, to mogę upiec ciasto i sprzedawać, bo ludzie przychodzą, pytają, czy będą tu bułki. <laughs> No i nie tylko warsztat, ale to będzie idealne studio do nagrywania filmów. I wiem, że wielu z Was na to czeka właśnie. Także jest szansa, że zaczną się pojawiać. Co prawda czasu nadal mam niewiele, ale jak już mam miejsce, to wiadomo, że zawsze mogę sobie na godzinkę przyjechać, przyjść, bo w zasadzie mam tutaj pół minuty z domu, niecałe. Przyjść, popracować, coś nagrać w każdej chwili w zasadzie.
Także powoli będę zwoził tu swój sprzęt. Trochę sobie tu umebluję, zorganizuję. Jeszcze nie do końca wiem jak, bo na razie to tylko sprzątam. Bo jednak ponad rok nie było to używane. A to też jak się stąd jakby ewakuowali, to no nie było tu nic posprzątane, więc syf trochę jest. Także sprzątam, zorganizuję się trochę i zaczniemy coś robić. Już niedługo. Nawet mam klimatyzację na lato. <laughs> A regał niby na bułki, na pieczywo, ale akurat się przyda. Fajny, bo ma zamknięcia. Może nie jakieś super szczelne, ale zawsze sprzęt i jakieś tam rupiecie się będą mniej kurzyły. Także jak dla mnie idealnie. Jest jeszcze zaplecze. Proszę bardzo. Normalnie jest łazienka, woda zimna, ciepła. Sporo miejsca na przechowywanie gratów, żeby nie leżały na widoku, jak będę filmy kręcił, nie? Zdjęcia ciast, pamiątka. O, akurat bardzo fajne pieczywo i bardzo dobre ciasta tu były. Pamiętam, bo przychodziłem to o 6 codziennie. A teraz będę przychodził, może nie codziennie i raczej wieczorem. I chyba na dzisiaj to tyle. Chciałem tylko podzielić się wspaniałą, wspaniałą, radosną <laughs> nowiną. Czy wspaniałą to się okaże jeszcze z czasem, nie? <laughs> Wiadomo jak to jest. Wyjdzie w praniu. Także trzymajcie się i niedługo będzie film.